Tak więc wjeżdżamy dzisiaj z kolejną gierką, jak będzie w Survivor Mercs, czyli roguelike, bullet hell, coś w tym stylu, co znowu urzekło mnie wyglądem i chcę zobaczyć, jak będzie z gameplayem, ponieważ już od razu wiem, że wszelkie dema, które ściągnąłem, nie każdy jest tym, za co się podawał i było to o wiele nudniejsze, niż mi się wydawało po obrazkach, więc jeżeli jesteśmy tutaj, to znaczy, że to jest dość, dość ciekawa gierka, to jest taki, powiedzmy, zawsze taki mały spoiler, że jeżeli jest gierka, która się pojawia, to nawet jeżeli uważam, że nie jest najlepsza, to znaczy, że wydawała mi się przynajmniej wystarczająco interesująca, żeby ją pokazać. Więc jeżeli jesteśmy, to zaczynajmy i bawmy się z Survivor Mercs, czyli Start Game. Mamy teraz tak Clone Bay oraz Operations. Rozumiem, że chcę zagrać po prostu Clone Bay jako taki początek. Ja niby tam zasłaniam coś kamerką minimalnie, dobra, jest wszystko git, więc Clone Bay. Mamy tutaj naszego komandera, który nie ma żadnych oczywiście specjalnych możliwości, chociaż możemy sobie zmienić innego. Mamy tutaj parę, mamy trzy wybory, mamy C101, C201 i C301. Mamy oczywiście basic, najbardziej basic commandera, jaki może być. Tutaj mamy statystyki ogólnie pod kamerką, no ale <laughs> standardzik, że ja zakrywam. Mamy tutaj gościa, który ma lepszy view range, jest szybszy, ale jest słabszy oraz porusza się wolniej, ale zdobywa umiejętność dasha, która zadaje damage przeciwnikom. Więc ma takie trzy swoje bonusy. Oczywiście, jak tutaj widzimy, mamy view range, ale pod kamerką mamy, że ma 40 HP mniej oraz 10% mniej movement speeda, z takich danych, które nie widzicie. A tutaj nasza postać ma colorblind, czyli nie widzi kolorów, jest zmęczony brońmi. You are so tired, your weapons shoot earlier. Aha, jesteśmy tak zmęczeni, że moje bronie się wolniej strzelają i wolniej się przeładowywują oraz ma mniej merksów, ale więcej siły, czyli mamy oczywiście mniej itemów o jeden, jak jeden merc slot mniej, ale cały damage jest o 25% większy, więc pomimo tego, że sobie przeczytałem te wszystkie buffy, to i tak będę na najbardziej basic postać, jaką może być. Mamy teraz tutaj operację, this feature is not available in the, a przepraszam bardzo serdecznie, aha, czyli po prostu into the battle. Ogólnie tutaj mamy under construction, czyli mamy tutaj będzie jakieś Genome Lab, tu będzie barracks, tu będą armory i tak dalej, tu będzie treasury, tu będzie jakiś plus, który nie jest dostępny w demo i tak dalej, więc tutaj mamy ogólnie w tych wszystkich jakieś tam, chyba rozumiem, buffy, które możemy pokupować i tak dalej. Na razie się na tym nie skupiamy, ponieważ to nie jest naszym celem, więc idziemy sobie into battle. Wjeżdżamy do naszej walki, widzimy tutaj bardzo fajnie graficznie zrobiona postać, że niby jest 3D, ale jest płaska. Ruszamy się oczywiście naszym sadem i lecę tutaj do naszej, rozumiem, bazy, żeby jakkolwiek coś z tym zrobić, żeby ją jakoś przejąć. Czy ja w ogóle mam cokolwiek do naszej pomocy? Okej, mamy upgrade time! Mamy Shreddera, Crittera oraz Curveballa do wyboru.
Naszej tutaj danych, to mamy oczywiście Curveball, największy damage potencjalny, ale najmniej ogólnie statystyk, więc teraz przejdziemy ogólnie, co robią. How did this cowboy, <coughs> give this cowboy a shotgun and watch him shred through enemies. Krita is the deadliest shot money can buy. He may not be fast, but his shots hits hard. Czyli naprawdę taki powiedzmy, właśnie wiecie, kryty strzela i tak dalej, to shreduje, czyli niszczy wszystko jak się da. No oczywiście Curveball is the deadliest pitcher in existence, not the fastest throw, but very explosive, czyli on ogólnie będzie takim martyrem, w sensie stopniu, że to będzie jakąś piłką, która będzie eksplodować i tak dalej. Ja biorę sobie Shreddera, ponieważ wydaje się najbardziej basic jednostką, jaka może być. Ona oczywiście ze mną będzie biegała, będzie strzelać do naszych przeciwników. Bardzo fajny motyw, naprawdę. Ja troszeczkę to inaczej rozumiem, myślałem, że ja będę ogólnie strzelał z czegokolwiek, że ja będę w ogóle cokolwiek robił, a jak na razie polegam tylko na jednostce, która jest dookoła mnie i atakuje nasze wszelkie jednostki. Bierzemy sobie tutaj w takim razie, znaczy idziemy w drodze do tego dropa, który tam widzimy po naszej prawej stronie. Ogólnie widzę, że mamy tak. Tu jest to jakby nasze research cokolwiek, tu są jakieś coś i tu mamy ilość przeciwników, które pokonaliśmy. Przejmujemy ogólnie tutaj, nie wiem, turetkę, coś w tym stylu. Nasze życie jest po lewo, tutaj to jest nasze życie, to mamy nasz jakby level, znaczy nie tylko jakby, tylko to jest nasz level. Supply drop tutaj nam spadł, więc oczywiście sobie to wszystko zbieramy, żeby wbić nam level i tak dalej. Użyłem teraz jeszcze jakieś specjalne mocy, które rozstawiły nam miny dookoła nas, a level up robimy pod tabem. Mamy upgrade time 9. Czyli teraz tak, możemy sobie zrobić Shreddera na wyższy poziom, który powoduje, że albo będzie miał więcej projectile, ale będzie miał mniej damage'u, albo będzie miał więcej amunicji i będzie szybciej, rozumiem, przeładowywał. Więc to oczywiście bierzemy. Mamy 9 upgrade, czyli bardzo dużo tych leveli nam skoczyło. Teraz tak, możemy zrobić sobie znowu lepszy reload, a może to nie, może to jest, że dodało nam 40% reload time'u, ale będzie nam spadało i tak dalej, więc sobie możemy tutaj aktualnie wziąć. Teraz tak, możemy sobie zmienić nasze życie mojej postaci. Możemy sobie wziąć, że Shredder strzela jednym masywnym slugiem, który penetruje przeciwników i powoduje, że bleeding, to mi się nie podoba. Tutaj możemy spowodować, że mamy ten dodatkowy jeden projectile, więc to weźmiemy, ponieważ nie możemy rollować, nie mam tych klejnocików. Tutaj możemy dać damage, tutaj możemy dać magazyn capacity, więc sobie to oczywiście weźmiemy. Tu możemy sobie znowu zrobić ten magazyn capacity, tu możemy dać sobie damage, tu możemy sobie dodać damage, tu możemy sobie dodać, że dodatkowy projectile nam będzie wchodził. I to tak, rozumiem, że jeżeli ja wezmę sobie buff do damage'u, to to wszystkim jednostkom, które mamy zebrane, działa. Ewentualnie, ponieważ jeżeli skupimy się teraz na hudzie, po prawo na dole mamy jakby ilość jednostek, czyli na pewno możemy mieć 5 jednostek max. Jednakże po lewo mamy jakby jeszcze zablokowane sloty, które na pewno może będą moją bronią, czyli ja może w przyszłości zdobędę broń, tylko że z racji tego, że na razie nie mam, to po prostu nie opłaca nam się do wyboru. Więc zdecydowanie bierzemy sobie Że mam więcej projectile. Okej, dawaj teraz tym shredderem, niszczysz naszych przeciwników, demolishujesz ich. Masz tutaj teraz wiele możliwości do tego, żeby pokazać, gdzie raki zimują i zniszcz te strzelające jednostki, ponieważ myślałem, że raz nas tutaj to zniszczy. Okej, teraz lecimy w takim razie w drugą stronę, ponieważ widzimy, że teraz z tej drugiej strony coś na nas czeka. Mam oczywiście level up do wbicia, jednak na razie z tym sobie poczekam. Oj, słuchajcie, mamy tu jednak bliżej nasz target, który będziemy mogli najprawdopodobniej przejąć i coś sobie zupgrade'ować. Mam nadzieję, że to będzie dodatkowa jednostka, a nie znowu loot. Klejnocik. Cokolwiek on znaczy, zaraz się przekonamy. Okej, tutaj ty trafiaj tak, a nie idealnie puszczasz projectile tak, żebym ja mógł jeszcze tym dostać. Okej, to najprawdopodobniej będą diamenciki, czyli będę mógł sobie robić te rerolle i tak dalej. Więc to mi na pewno pomoże w przyszłości, jeżeli chodzi o nasze możliwości przeżycia. Okej, te klejnociki oczywiście musimy pozbierać dookoła. Biegamy, biegamy, dawaj tam strzelaj, strzelaj, strzelaj. Na razie ci jeszcze tego upgrade'u nie daję, ponieważ na niego jeszcze chwilę nie zasługuję, zostawić na razie zbyt wiele. Zniszcz te strzelające, proszę cię, zniszcz te strzelające turety. Błagam cię, stary, musisz to zniszczyć. Nie wiem, nie możesz, to stąd idziemy. Coś jest nie tak z nim, coś ma jakieś swoje humorki, mam to gdzieś, klikam sobie tab w takim razie. Your commander collect XP and loot in a wider radius lub movement speed, ja wdaję sobie dodatkowy projectile i to nawet dwa razy. Potrzebujemy więcej projectili, ponieważ więcej projectili równa się większe szanse na przeżycie w naszym pokonaniu. Okej, mamy tutaj mamy dodatkową jednostkę. Let's go, let's go, let's go, biegniemy. Biegniemy, kamracie, szybciej. Daj, do tej strzelającej, do tej strzelającej, proszę, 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 tak jak. Dobrze, dobrze, do tej strzelającej, do tej strzelającej. No błagam cię, stary! Dziękuję. Okej, tutaj też strzelające podbiegają, okej, zbieramy. Nie, jednak nie podbiegaj, to jednak to jest z daleka ktoś strzelał po prostu do nas. I mamy nową jednostkę, możemy sobie wybrać Reapera, Crittera i Sparka. Crittera znamy, więc go już nie czytamy, mamy teraz Reapera, który powoduje, że Lady Reaper is knocking and with her she brings a railgun. Shockingly, shooting in one straight line was never more fun. Czyli mamy karabin, który strzela w linii prostej, ale piercuje cztery obiekty, lub mamy Sparka. Spark leaves a quite mark on its opponents with a shocking personality that is very contagious all around. Czyli najprawdopodobniej jest to coś, co będzie po prostu skakało przeciwnika, ponieważ tak to przynajmniej wygląda. Albo nie, on puści piorun, który będzie skakał od przeciwnika do przeciwnika i wydaje mi się, że przez to chce go po prostu wziąć do naszej ekipy. Zaraz przekonam, jak to dokładnie będzie działało. On tutaj sobie biega, no ten, poczekajcie, no muszę to więcej ogarnąć, jak to więcej działa. On bardzo wolno strzela, przynajmniej na razie. Okej, strzeliło piorunem. Tak, to jest więc taki chain lightning, czyli jeżeli kogoś trafi, to też ma szansę na to, żeby stargetowało jednostki dookoła niego, więc my na razie oczywiście tutaj biegamy, unikamy wszystkiego, wbijamy sobie level. Ja wiem, że będę mógł ulepszyć zaraz Sparka, ale na ten moment jeszcze sobie tego po prostu nie robimy, ponieważ chciałbym zrobić większą ilość expa, żeby poczuć ten większy boost w naszych jednostkach. Kliknąłem spację i coś upgrade'owałem. Coś zupgrade'owałem, nie wiedziałem, że spacją mogę, tam było napisane tab. To kliknąłem, to myślałem, że muszę taba kliknąć, myślałem, że spacja może mieć dash, coś mi A Boże jedyne.
Mniejszy damage, ale dodatkowy lightning jump lub reload time, ale większy, znaczy lepszy reload time i większy damage, więc why not, why not, why not? Weźmy sobie to, to jest double buff, który mi się zdecydowanie podoba. Nie potrzebuję dodatkowego obiektu, na który aktualnie będzie strzelał ten Spark, wszystko w swoim czasie, tylko mam nadzieję, że ogólnie wziąłem coś bardzo fajnego, jeżeli chodzi o upgrade naszego Shreddera, ponieważ wydaje mi się, że do niego upgrade jakiś tam wziąłem i nie było to jakiś, koniec końców, debuff czy coś w tym stylu, ponieważ tak jak mówię, ten Magic, jeden jakby był potężny slug, który po prostu penetruje i tak dalej, i tak bleeda, nie wydaje mi się, żeby byłoby to opcja, którą bym chciał posiadać w naszym zestawie. Muszę do tego strzelającego ogólnie pójść, tak? Strzelcie w niego. Nie? Nie zrobimy tego? Okej, tu jest trochę tego za dużo, to jest trochę za dużo, jak mam się tutaj utrzymać? X? Możemy jakiegoś Xa. Mamy czas na wyjście w takim razie, czyli przeżyłem wystarczająco, teraz będę mógł wyjść. Czyli najprawdopodobniej oznacza to, że osiągnąłem wystarczającą ilość czasu na danym levelu, aby wyjść i może poupgrade'ować coś w naszej bazie, coś w tym stylu. Więc mamy sobie tutaj jeszcze po diamenciki, bo one nam się na pewno też przydadzą. Nasze życie troszeczkę zaczyna powoli spadać. Pytanie, czy ten exit się gdzieś otworzy, czy mnie po prostu wyciągnie z tego levelu, bo jeżeli mnie wyciągnie z tego levelu, troszeczkę szkoda, jeżeli exit mi da po prostu możliwość wyjścia, no to wtedy fajnie, ponieważ ja jeszcze. O, dobra, widzę, mam exit, czyli powiedzmy mam czas na to, żeby tam dojść. Jeżeli bym chciał. Okej, rozumiem, jak to ma działać. W momencie, kiedy będę teraz chciał wyjść, ponieważ będę czuł się na siłę, że chcę już wyjść, mogę kliknąć sobie Xa, który ma cooldown 3 minuty i wtedy przez minutę mam możliwość, żeby uciec z danego levelu. Tak to przynajmniej rozumiem na ten moment. Możliwe, że tak to jest. Więc uwaga, teraz zrobimy upgrade'y. Stun duration sobie weźmiemy. Większy reload, tutaj możemy sobie tracić troszeczkę damage, ale będzie po prostu skakał po większej ilości jednostek, więc czemu by nie. Magazine capacity, możemy sobie dodać dodatkowy, jeden będziemy mógł strzelić dwa razy, będzie miał też o wiele mniejszy reload time, jak i większy damage. Tutaj mamy reload time oraz damage, więc zobaczymy teraz, jak to będzie wyglądało. Dawajcie, atakuj. Atakujcie. To jest magnes. Magnes najprawdopodobniej, jak to w tego typu gierkach, ściągnie do nas wszystkie elementy, które są w okolicy. Jednakże, żeby dojść do tego magnesu, trzeba byłoby się przez to przebić, a to się na razie nie udaje. Killed in action. Zrobili ze mnie kije. Killed in action. Więc zrobiliśmy sobie 12 level Spark, 8 level Sparka, jak i 12 level Shreddera, przeżyliśmy zaledwie ponad 5 minut i zabiliśmy 997, ten numer to kłopoty. Żartuję, oczywiście, żartuję, żartuję. Nie wiem, czemu tak zrobiłem taką reakcję, ale cicho. Więc ogólnie gra ma bardzo prosty gameplay. Biegasz, kupujesz jednostki, ulepszasz je, robisz z nich bossów i tak dalej. Jednakże trzeba myśleć o tym, myśleć, co chcemy ulepszyć, gdzie chcemy ulepszyć, kiedy chcemy ulepszyć, jaką postać chcemy wziąć i tak dalej, i tak dalej. Więc gra ma naprawdę fajny potencjał. Gra nazywa się jeszcze raz Survivor Mercs. Mogę śmiało powiedzieć, że chcę ją na listę, wishlistę. Wishlist on Steam. Więc zaraz od razu wchodzę.
Wishlistuję i mam nadzieję, że jak wyjdzie ta gierka, to będę mógł sobie pograć, bo naprawdę ma gigantyczny potencjał i szczerze mówiąc, nie mówię, że jak się stanie, ale jestem w stanie zobaczyć siebie grając jeszcze raz tą gierkę w wersji demo jeszcze i spróbować przejść gdzieś dalej, lepiej coś w tym stylu, albo nawet chociaż spróbować wyjść z tego wszystkiego cało, bo naprawdę gra ma super potencjał. Tak powiedziałem też, mamy teraz te materiały, więc możemy pójść na przykład do Genome Lab i za 100 kryształków możemy sobie zresearchować jakiś trait, który nam daje oczywiście bonus potencjalny do naszej jednostki. Możemy sobie zrobić charakterystyk, który nam daje bonus do środkowego typu naszej postaci oraz talent, który mnie nie stać po prostu na ten moment. Więc tu jest naprawdę dużo możliwości, które sobie możemy wziąć do naszego Clone Bay. Jak widzimy, mamy teraz też nowe postacie ogólnie, tu mamy naszą zabitą pierwszą Killed in Action, ale mamy do wzięcia na przykład C60, C6, C70 i C80, oczywiście z tymi samymi traitami, które miały wcześniej. Jednak się zgaduję, że jakoś jeżeli bym sobie na przykład wybrał w tym momencie i poszedł sobie nią do Genome Laba, to na przykład mógłbym sobie wziąć na nią jakiś inny typ, gdzie, a może w barakach? Okej, to ogólnie są, podam się wszelkie opisy i tak dalej, wszędzie coming soon, to jest ogólnie możliwość odblokowania różnych jednostek, trzeba by na przykład je kupić. Może w momencie, kiedy wejdziemy do Armory, też możemy sobie pokupować jakieś właśnie buffy, coś w tym stylu. Jeżeli wezmę sobie do Treasury, mogę sobie wziąć, że jeżeli kupię diamenty, to mam więcej capacity, cokolwiek to znaczy aktualnie, no i oczywiście reszta jest zablokowana. Jednakże zgaduję, że w przyszłości właśnie będę, jak mówię, będę musiał sobie wziąć, nie wiem, Hawkeye, coś w tym stylu, będę mógł sobie pójść tutaj i wybrać mu dane statystyki, czy na przykład będę mógł jakoś, nie wiem, potworzyć te jednostki, coś w tym stylu, bo jednak po coś to jest, tak? Po coś to musi być, z czegoś to się musi tworzyć i tak dalej, ten Genome Lab, Inspect Commander Traits and Unlock New Ones. No właśnie, czyli jakby możemy to jakoś użyć, tylko jeszcze nie wiem jak. A jakbym sobie na przykład coś takiego wziął, że na przykład See Through Night Vision Goggles albo Nostalgic, czyli The World Looks Like an Old Movie, coś w tym stylu. No nie chcę testować takich rzeczy, tak szczerze mówiąc. No nie chcę takich rzeczy testować, bo wydaje mi się, że to jest po prostu drogie i can't see their own HP. No szczerze mówiąc, no super, no super statystyka charakterystyczna. Więc moja gra ma potencjał, Survivor Mercs, sprawdźcie sobie, ja na pewno czekam, żeby ta gierka wyszła, żeby sobie właśnie casualować z niej, poklikać coś w tym stylu. Więc to było na tyle, żegnam, łapki w górę, komentarze, subskrypcje, widzimy się w następnym odcinku. Jeszcze nie wiem czego. Siemanko, peace, yo!